Za to, żeście byli, za to, że jak było, tak było, ale utrzymaliśmy B-klasę, nie tylko my utrzymali B-klasę, my utrzymali klub. Utrzymaliśmy klub, panowie, i to wyście to zrobili. Bo inaczej to by się wszystko rozsypało. Początek sezonu, panowie, sami wiecie jaki był. No było źle, no. To była drużyna do spadku. Panowie, dziś jest drużyna do awansu. Nic dodać, nic ująć. Potrenować, nie kłócić się między sobą, przygotować. Zobaczymy, co się stanie. Zobaczymy, co się stanie.
Minuty spadną jak
Ja myślę, że będzie dobrze.
wyblakłych barw. Deszcz. Jak deszcz. Minuty spadną jak deszcz. Dosyć wyblakłych barw. Dosyć już wyblakłych barw. Minuty spadną jak deszcz. Jak deszcz. Jak dosyć już wyblakłych barw. Minuty spadną jak deszcz. Wyprzedzić czas.
Dwa mecze jeszcze. Dwa mecze mamy,
Panowie, ale te ostatnie mecze już pokazały, że my tu możemy spokojnie walczyć o klasę. To nie są jakieś marzenia, jakieś mrzonki. Po to się wychodzi na boisko, żeby o coś grać. Nie tylko po to, żeby o, dobra, wygramy, przegramy, dobra jest. Nie.
A teraz tyle!
Deszcz. A teraz, gdy już wszystko mam, nieważne jak wyprzedzić czas, w tunelu pełnym światła na Wyprzedzić czas. Wyprzedzić czas. Wyprzedzić czas.
To była drużyna do spadku. Panowie, dziś jest drużyna do awansu. Nic dodać, nic ująć. Potrenować, nie kłócić się między sobą, przygotować. Zobaczymy, co się stanie. Zobaczymy, co się stanie.